Proszę bardzo. 9-8.
Tak wygląda nowy system strzelecki, który został zainstalowany na strzelnicy Bractwa Kurkowego we Wrześni. Nowe urządzenia prezentuje prezes Marek Przyjemski.
Dzięki ofiarności braci, dzięki składkom, dzięki całej działalności naszych dwudziestu kilku braci udało nam się zebrać przez kilka ostatnich lat kwotę niecałych 10 tysięcy i kupiliśmy jedną linię na razie tarczy elektronicznej systemu Haringa.
System Haringa przetestowano podczas sobotnich zawodów strzeleckich. Bracia nie kryją, że zakup nowego sprzętu to krok naprzód, jeśli chodzi o komfort strzelania.
Marzyłoby nam się, żeby mieć trzy takie linie, jedną linię zostawić na tradycyjne tarcze drewniane, natomiast przy treningu, przy strzelaniach premiowych, zwykłych strzelaniach rewelacyjnie sprawdzałyby się tarcze elektroniczne. One stanowiłyby raz, że o przyspieszeniu strzelań, o komforcie tych strzelań. Strzelec ma natychmiast wynik na monitorze, na stanowisku komputerowym. No, wkroczyliśmy, powiedzmy, chociaż częściowo w XXI wiek. Mam nadzieję, że uda nam się jeszcze przyspieszyć wchodzenie w ten wiek i dokupić jedną, potem drugą tarczę.
Strzelnica przy ulicy Wojska Polskiego ma swoje małe tajemnice. Jakiś czas temu bracia zorganizowali tu muzeum. Umieszczono tutaj pamiątki związane z działalnością bractwa, które, przypomnijmy, powstało już w 1854 roku. Kolejny turniej strzelecki ma odbyć się 30 kwietnia.